Jaki jest Wasz sposób na dbanie o odporność jesienią i zimą? Hej, cześć, ja się nazywam Paulina i jakiś czas temu schudłam 50 kg. Kiedyś ważyłam 130 kg przy wzroście 1,70 m, także miałam otyłość trzeciego stopnia. I powiem Wam szczerze, że ten mój czas odchudzania to były górki i dołki, bo były momenty, kiedy szło mi super, były momenty, kiedy szło mi troszeczkę gorzej i były też takie momenty, kiedy to moje odchudzanie natrafiało na przeziębienia, na choroby, na takie gorsze momenty ze względu na mój stan zdrowia. Podczas odchudzania łatwo o infekcję, dlatego że ten nasz organizm jest jednak narażony na bardzo duży wysiłek związany z pozostawaniem w deficycie kalorycznym. Jak sama nazwa wskazuje, deficyt kaloryczny jest pewnego rodzaju deficytem dla organizmu, z którym ten musi sobie poradzić. Nie da się więc ukryć, że przeziębienia i różnego rodzaju infekcje się zdarzają. No i właśnie, jak sobie ja z tym radzę? Powiem Wam szczerze, że to nie jest dla mnie łatwy okres. Ja troszeczkę się boję jesieni i zimy, szczególnie po tym, co się działo w zeszłym roku. Zeszły rok był po prostu dla mnie masakryczny. Ja jeszcze jestem po raku tarczycy i moja odporność w ogóle jest troszeczkę niższa ze względu na przebytą bardzo ciężką chorobę. Ale zeszły rok to po prostu zmiótł mnie z planszy całkowicie. Boję się też bardzo tego w tym roku, więc już zawczasu zaczęłam dbać o to, żeby chociaż troszeczkę tą odporność wzmocnić. Ja nie będę Wam tutaj mówiła o żadnych suplementach diety, dlatego że to nie jest kanał o suplementach diety. Ja też nie chcę narzucać komuś czegoś, co może się okazać dla tej osoby akurat szkodliwe albo w najlepszym wypadku nieprzydatne. Więc opowiem Wam o takich rzeczach bardziej związanych właśnie ze stylem życia czy z dietą, które moim zdaniem chociaż trochę na tą moją odporność mogą wpłynąć. Jestem też bardzo ciekawa, jakie są Wasze sposoby. Jeżeli macie ochotę podzielić się nimi, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. Bardzo serdecznie dziękuję marce Blendec za wsparcie mojego kanału już od dłuższego czasu. Dzięki właśnie takiemu wsparciu mogę nagrywać aż 3 filmy w tygodniu. Jeżeli macie ochotę sprawdzić sobie produkty Blendeca, to serdecznie zachęcam. W opisie tego filmu znajdziecie link. Myślę, że teraz przed świętami warto sprawdzić ofertę, na pewno znajdą się tam jakieś fajne promocje, a nóż widelec zrobicie sobie albo swoim najbliższym bardzo fajny prezent. Pierwsza i najważniejsza rzecz. Jeżeli jestem w trakcie odchudzania i zdarzy mi się przeziębienie, ale takie wiecie, trwające kilka dni, nie, że tam jeden dzień mnie troszeczkę poboli głowa, ale naprawdę takie przeziębienie, infekcja, nie ma dla mnie znaczenia, że ja się odchudzam. Po prostu odkładam to na bok, będzie czas, będzie miejsce, a teraz jest czas na wyzdrowienie. Deficyt kaloryczny powoduje, że nasze ciało jest po prostu słabsze.
Ja w momencie, kiedy jestem przeziębiona, w momencie, kiedy choruję, rezygnuję z deficytu kalorycznego. W tym momencie jest czas na regenerację, na powrót do zdrowia, żeby to moje ciało było silne. I nie interesują mnie żadne teorie mówiące o tym, że właśnie
W procesie chorowania nasz organizm tym bardziej będzie chudł, bo jest w stanie walki, więc spala więcej kalorii.
W ogóle jeżeli ktokolwiek coś takiego do mnie mówi, to ja po prostu zamykam uszy, nie chcę czegoś takiego słuchać. Dla mnie to jest myślenie, no powiedziałabym szczerze mówiąc, troszeczkę chore i bardzo nierozsądne, bo jednak odchudzanie nie powinno dominować naszego życia, nie powinno być jakimś takim głównym punktem, na którym my się skupiamy niezależnie od sytuacji. Odchudzanie jest super w momencie, kiedy mamy na to czas, w momencie, kiedy mamy na to zasoby i w momencie, kiedy mamy na to siłę, bo to jest tak naprawdę bardzo duży wysiłek dla naszego ciała. O tą moją odporność staram się dbać właśnie w momencie, kiedy jestem zdrowa, bo wtedy tą odporność mogę jakoś wspierać, budować. Ja nie powiem Wam o jakichś magicznych nie wiadomo czym, dlatego że powiedzmy sobie szczerze, no mamy wpływ na to, jaki mamy. No nie zawsze mamy taki, jakbyśmy chcieli mieć. Ale te moje próby wsparcia odporności to są przede wszystkim codzienne spacery, codzienna aktywność fizyczna. Czasem jest brzydsza pogoda, czasem jest ładniejsza pogoda. Staram się codziennie chodzić. Bardzo przydatne są akurat w tym przypadku psy, <laughs> to muszę przyznać, że one rzeczywiście pomagają zachować tą codzienną aktywność fizyczną. To nie muszą być jakieś masakrycznie długie spacery, to nie musi być jakaś taka aktywność fizyczna, która nas po prostu styra na amen. Absolutnie nie mam tutaj czegoś takiego na myśli. Mam raczej na myśli to, żeby po prostu codziennie się ruszać, żeby to nasze ciało, ono było w jakiegoś rodzaju pracy, żeby ono się ruszało, żeby ta krew krążyła, żeby nie było tak, że my cały dzień siedzimy przy biurku, czy na kanapie, czy w biurze, w pracy, czy w szkole, a później nagle budzimy się, ojej, nie mam kondycji i po wejściu na drugie piętro już się tak spociłam, że później się przeziębiłam. No, wiecie, chodzi o to, żeby po prostu codziennie, delikatnie, stopniowo, ale regularnie pracować nad tym, żeby budować sobie tą kondycję. Jelita. Staram się przede wszystkim dostarczać florę bakteryjną i dostarczać też pożywkę dla tej flory bakteryjnej. Dlatego codziennie, naprawdę codziennie w mojej diecie znajduje się jakiś produkt kiszony. Mogą to być kiszonki, może to być kimchi, kiszone ogórki, kiszona kapusta, jogurty, kefiry, maślanki i tak dalej, i tak dalej. Żeby te bakterie, te dobre bakterie, które budują nam odporność, rzeczywiście miały pożywkę. I właśnie przez tego typu tak naprawdę bardzo proste działanie, jak dostarczenie tych kiszonek, Ja widzę gigantyczną różnicę, jeżeli chodzi o to, jak moje jelita funkcjonują, jak wchłaniają się wartości odżywcze, też na przykład żelazo i tak dalej, i tak dalej. Oraz no przede wszystkim, co jest dla mnie najważniejsze, jak wchłaniają się hormony tarczycy, z którymi ja miałam gigantyczne problemy. Nadal mam gigantyczne problemy, ale staram się, naprawdę staram się, żeby te problemy były jak najmniejsze. Już wielokrotnie Wam wspominałam, co doprowadziło mnie do otyłości trzeciego stopnia i była to, no powiedzmy sobie szczerze, bardzo źle skomponowana dieta i mój styl życia. W tym momencie staram się jeść normalnie, nie przesadnie zdrowo, nie mam jakichś takich obsesji na tym punkcie, ale też bez przesady, no nie jest tak, że się zażeram jakimiś fast foodami dzień i noc, absolutnie tak to nie wygląda. Staram się jeść po prostu w sposób racjonalny, w sposób zbilansowany, staram się, żeby w mojej diecie były wszystkie makroskładniki, no i żeby była wyważona pomiędzy właśnie tymi produktami bardziej rekreacyjnymi, a tymi takimi, nazwijmy je w cudzysłowie, super zdrowymi. Niestety podczas ostatnich infekcji zauważyłam, że dosyć łatwo przychodzi mi powrót do starych nawyków żywieniowych. Co mam przez to na myśli? Mam przez to na myśli to, że w infekcji, w przeziębieniu nie mam ochoty na gotowanie. No, nie będę Was okłamywała, po prostu nie mam ochoty na gotowanie, nie mam ochoty na myślenie o tym, co będę jadła, nie mam ochoty na zastanawianie się, co będę jadła. I często sięgam po tak naprawdę byle co. Po prostu chleb, biorę chleb, jem chleb z masłem i niczym więcej. Tego typu dania na pewno nie wpływają dobrze na mój proces zdrowienia, dlatego że nie są zbilansowane, nie są pełnowartościowe. To są takie posiłki, można by było powiedzieć, kompletnie bezwartościowe, no bo jakie wartości niesie za sobą posiłek, który się składa z samego pieczywa? No i zastanawiałam się, co ja tak naprawdę mogę z tym zrobić, no bo przecież nie będę sobie teraz przygotowywała w lodówce jakichś posiłków, a na wypadek, że się rozchoruję. Pomyślałam sobie,
Kurczę, Paula, ale ty jesteś ciemna masa.
przecież nic nie stoi na przeszkodzie, żeby na przykład zamówić sobie na tego typu dni, jeżeli zaczynam się gdzieś tam źle czuć, po prostu catering dietetyczny i będą Ci przychodziły pod same drzwi posiłki dobrze zbilansowane o takiej kaloryce, jaką jeść powinnaś i warto z tego typu właśnie rozwiązań korzystać. Nie wiem jak Wy, ale ja na przykład podczas infekcji jestem bardzo głodna. Ja bym jadła praktycznie non-stop i przez to właśnie sięgam po produkty łatwe, szybkie, dostępne. Nie mówię tutaj o fast foodach, no bo ja nie wiem, w jakimś przeziębieniu z gorączką to nie jadę sobie do McDonalda, no bez przesady, to takich akcji nie ma. Ten mój proces takiej troszeczkę większej świadomości nad odżywianiem, ten mój proces, który doprowadził mnie do tego, że schudłam 50 kg, To jest właśnie taki proces obserwacji swojego ciała i obserwacji swoich zachowań, obserwacji swoich reakcji i wyciągania wniosków z tego. No i właśnie teraz jesteście, że tak powiem, obserwatorami wręcz na żywo, jak ja te wnioski wyciągam. Patrzę sobie teraz, że tak powiem, wstecz na tą moją ostatnią infekcję, na produkty, które wybierałam, na to, jak ja tak naprawdę się zachowywałam podczas tej infekcji. Zachowywałam się tak jak każdy normalny człowiek, czyli byłam po prostu zmęczona, bolała mnie głowa, nie miałam ochoty na nic, chciałam odpoczywać, chciałam leżeć, więc to nie są żadne odkrycia nie wiadomo jakie, ale wyciągam z tego wnioski, bo pamiętajcie, że ja zawsze w swoich przemyśleniach dążę do tego, żeby sobie życie ułatwiać, a nie utrudniać. Ja jestem prostym człowiekiem, ok? Dla mnie proste rozwiązania to są dobre <laughs> rozwiązania. Wydaje mi się, że również ważna jest podaż białka oraz podaż tłuszczu. Ja w swojej diecie nie rezygnuję z tłuszczu. To, że na przykład wybieram jogurt o niższej zawartości tłuszczu, nie oznacza, że ja tego tłuszczu unikam. Ja ten tłuszcz na przykład dostarczam z oliwy, z oliwek, z awokado, z orzechów, czyli takich produktów, które naprawdę są bardzo, bardzo bogate o dobre tłuszcze. Jak na razie w tym okresie jesienno-zimowym miałam takie dwie poważniejsze infekcje i powiem Wam szczerze, że na ten moment wychodzę z nich obronną ręką. Staram się, naprawdę się staram, żeby ten mój styl życia był po prostu normalny, żeby on nie był jakiś zwariowany. Staram się też unikać jakiegoś takiego nadmiernego stresu. To może się wydawać trudne do zrobienia. U mnie głównym takim stresorem były niedokończone sprawy. Ja miałam na przykład gdzieś tam rozgrzebane jeszcze jakieś studia, jakieś rzeczy związane z pracą, jakieś rzeczy, które gdzieś wpływały na mnie stresująco. Zrobiłam sobie taką listę i po prostu starałam się po kolei wszystko domknąć, żeby te rzeczy mi najzwyczajniej w świecie, wiecie, z tych barków po prostu już zeszły, bo był taki moment rzeczywiście w zeszłym roku, kiedy ja byłam ekstremalnie obciążona i ten mój kortyzol to on pikował dosłownie non-stop. Ja byłam ekstremalnie zestresowana i to też się odbijało na moim samopoczuciu, a przede wszystkim na moim zdrowiu. Także to są moje sposoby na budowanie odporności takim chałupniczym, że tak powiem, stylem, dlatego że no ja Wam tutaj nie będę opowiadała o jakichś magicznych nie wiadomo czym, bo po pierwsze sama nie wierzę w tego typu rzeczy, a po drugie nie uważam, żeby one były dla każdego dobre. Każdy człowiek jest inny, każdy człowiek czegoś innego potrzebuje, ale może któryś z tych moich pomysłów się u Was sprawdzi. Jestem bardzo ciekawa, jak Wy sobie radzicie teraz w okresie jesienno-zimowym właśnie z przeziębieniami, z odpornością, z brakiem tej odporności. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach. Serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj. Widzimy się następnym razem. Buziaki.
Baby, you give me midnight.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.